Hans Christian Andersen. Co powiedziała cała rodzina? Co powiedziała cała rodzina? Posłuchaj najpierw, co mówiła mała Maria. Były to urodziny małej Marii. Dzień ten wydawał jej się najpiękniejszy ze wszystkich dni. Przyszli do niej jej wszyscy mali przyjaciele i przyjaciółki, aby się z nią pobawić. Włożyła swoją najładniejszą sukienkę. Dostała ją od babuni, która była już uboga. Babunia sama ją skroiła i uszyła, zanim uleciała do jasnego nieba. Stół w pokoju Marii lśnił od podarunków. Stała tam śliczna, mała kuchenka wraz ze wszystkimi kuchennymi naczyniami i lalka, która umiała ruszać oczami i mówić oj, kiedy się przyciskało jej brzuszek. Była tam też książka z obrazkami, z pięknymi historyjkami do czytania, o ile się umiało czytać. Ale piękniejsze od wszystkich historii było to, że miała jeszcze przed sobą wiele urodzin. Tak przyjemnie jest żyć, mówiła mała Maria. Ojciec chrzestny dodał, że to jest właśnie najpiękniejsza baśń. W sąsiednim pokoju biegali dwaj bracia Maryni. Byli to już duzi chłopcy. Jeden miał 9 lat, drugi 11. I oni także uważali, że życie jest piękne, ale chcieli żyć na swój sposób. Nie być małymi dziećmi jak Marynia, tylko uczniami w szkole, mieć celujące w świadectwie szkolnym, bić się do upadłego z kolegami, w zimie ślizgać się, a w lecie jeździć na rowerze. Czytać o rycerskich zamkach, zwodzonych mostach i o zamkowych lochach. Słuchać o odkryciach w środkowej Afryce. Jeden z chłopców martwił się, że zanim dorośnie, wszystko zostanie odkryte. A wtedy chciał ruszyć w świat i szukać przygód jak w bajce. Przecież ojciec chrzestny mówił, że życie jest najpiękniejszą baśnią i że człowiek sam jest jej bohaterem. Dzieci mieszkały na parterze. O piętro wyżej mieszkała spokrewniona z nimi inna rodzina. Były tam także dzieci, ale już dorosłe. Jeden chłopiec miał 17 lat, drugi 20, ale trzeci był już bardzo stary. Jak mówiła Marynia, miał już 25 lat i był zaręczony. Wszyscy byli zamożni, mieli dobrych rodziców, ładnie się ubierali, byli zdolni i wiedzieli, czego chcą.
Naprzód, precz ze starymi przesądami, dalej w szeroki świat. Świat jest najpiękniejszy ze wszystkiego. Ojciec chrzestny ma rację, życie jest najpiękniejszą baśnią. Ojciec i matka, oboje starsi ludzie, musieli być przecież starsi od dzieci, mówili z uśmiechem na ustach i uśmiechem w oczach i w sercu. Jacyż oni są młodzi! Nie jest na świecie zupełnie tak, jak oni sobie wyobrażają, ale jakoś tam się dzieje. Życie jest dziwną, cudowną baśnią. Wysoko pod niebem, jak to mówią, kiedy się mieszka na poddaszu, mieszkał ojciec chrzestny. Był on stary, ale duchem młody i zawsze w dobrym humorze. Potrafił opowiadać bajki, dużo długich bajek. Jeździł po dalekim świecie i miał w pokoju piękne rzeczy ze wszystkich krajów świata. Od sufitu aż do podłogi wisiały obrazy, a szybki okienne były z czerwonego i żółtego szkła. Gdy się przez nie wyglądało na dwór, cały świat był skąpany w blasku słońca, nawet gdy na dworze była najgorsza szaruga. W dużym, szklanym naczyniu rosły zielone rośliny, a w jednej z przegródek pływały złote rybki. Spoglądały tak, jak gdyby wiele rzeczy wiedziały, o których nie chciały mówić. Pachniały tu zawsze kwiaty, nawet w zimie, a na kominku palił się duży ogień. Jakże przyjemnie było tu siedzieć, patrzeć i słuchać, jak ogień trzeszczy i sypią się iskry. Opowiada mi dawne dzieje, mówił ojciec chrzestny i Maryni wydawało się także, że widzi w ogniu wiele obrazów. Ale obok w dużej szafie bibliotecznej stały prawdziwe książki, które naprawdę opowiadały. Jedną z nich czytał często ojciec chrzestny i nazywał ją księgą wszystkich ksiąg. Była to Biblia. Mieściła się tam historia całego świata i wszystkich ludzi w obrazach. Stworzenie, potop, królowie i król królów. Wszystko, co się stało i co się stanie, jest w tej książce, mówił ojciec chrzestny. Tak nieskończenie wiele w jednej, jedynej książce. Pomyślcie o tym. Wszystko, o co człowiek może prosić, zawiera się w paru słowach w modlitwie Ojcze Nasz. Jest to kropla łaski, perła boskiej pociechy. Kładą ją na sercu dziecka jako dar do kołyski. Zapamiętaj to sobie, moje dziecko. Nie zapomnij o tym nigdy, nawet gdy będziesz duża. Wtedy nie zginiesz nigdy na zawrotnych drogach. Słowa modlitwy będą ci przyświecały i nie zginiesz. Oczy ojca chrzestnego świeciły przy tym jasno, promieniały radością. Niegdyś, gdy były młode, płakały.
To były także dobre, mówił. Były to czasy próby, naokoło panował smutek i szarzyzna. Teraz mam dookoła siebie słońce i w sobie mam także słońce. Im się jest starszym, tym lepiej się widzi, że Bóg jest z nami zawsze, czy w szczęściu, czy w nieszczęściu, że życie jest najpiękniejszą baśnią, że tylko On może ją nam podarować i że trwa wiecznie. Jakże wspaniale jest żyć, powiedziała Marynia. To samo mówili mali i starsi chłopcy, ojciec i matka, cała rodzina mówiła to samo, ale przede wszystkim ojciec chrzestny, a on miał doświadczenie. Był najstarszy ze wszystkich, znał wszystkie historyjki i bajki i mówił z głębi serca. Życie jest najpiękniejszą baśnią. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.